Kolejny etap naprawy mojego 50-letniego akordeonu. Popatrzcie proszę, o tutaj, tak, tutaj, tu są na krawędziach, o w tych miejscach tutaj pojawiły się niestety, ale dziury. Dostałem od Was różne porady, czym te dziury zakleić. Była propozycja, żeby to była taśma do miechów, między innymi taśma malarska, ale zdecydowałem się po kontakcie z kimś, kto trochę zajmuje się renowacją różnego rodzaju archiwalnych sprzętów, a przypomnę, że ten akordeon ma jakieś 50 lat, tak mniej więcej, więc jest niewiele młodszy ode mnie. I zdecydowałem się skorzystać jednak z bardzo tradycyjnych rzeczy, to znaczy z taśmy o tego typu taśm. One są rozciągliwe i to jest ich olbrzymia zaleta, dlatego można je spokojnie tutaj wkleić bez ryzyka, że przy rozciąganiu, czyli w trakcie grania, coś pęknie. Miałem do wyboru kilka kolorów, ale zdecydowałem się na czerwoną. Czerwoną dlatego, że jak widzicie tutaj te wierzchy są czerwone, co prawda w środku. Pozwólcie, że pokażę. W środku to już nie jest czerwone, tylko o takie bardziej szare. Ale jednak ta taśma czerwona wydaje mi się, że najbardziej pasuje do tego mojego akordeonu. I teraz będę każdy ten kawałek akordeonu zaklejał tego typu taśmą. Tak. Niekoniecznie jedną w danym miejscu, tak mi poradzono, żeby zrobić to dwoma czy nawet trzema kawałkami w jednym miejscu. Dzięki temu ponoć będzie to bardziej elastyczne rozwiązanie, rozwiązanie, które umożliwi sklejenie oraz późniejszą grę, no i ponoć uzyskiwanie całkiem niezłych efektów z tej gry. Może nie będzie to wyglądało jakoś super ekstra. To jest tylko, jak widzicie, jedno miejsce na razie, gdzie przyklejam, a już musiałem się nieźle nagimnastykować, napocić. Tak. I teraz tutaj też to trzeba będzie wygiąć. O tak. Dobra. Pytaniem jest, czy ta taśma będzie w ogóle się w tym miejscu trzymała. Natomiast ponoć po tym, jak ten akordeon się złoży, czyli będzie złożony w takiej pozycji, to powinna ta taśma ładnie przylec. Zobaczmy to jedno miejsce, które zostało sklejone. O, bardzo proszę. Podniosę to jeszcze bardziej, pokażę, tak. No i jedna z tych dziur, jak widzicie, już została zaklejona. Teraz czeka mnie jeszcze praca nad kolejnymi elementami. Jest tego sporo. Nie będę Was męczył w tym filmie tymi wszystkimi, tym całym klejeniem. Natomiast zapraszam do kolejnej części. Pokażę po prostu efekt, czyli jak ten akordeon 50-letni będzie grał. Pozdrawiam, na kanał Po swojsku zapraszam. Do zobaczenia.